Te z Was, które kochacie taniec i te z Was, które lubicie fizyczną bliskość, planujecie wakacje kolejne w Brazylii. Tak jest, to jest kraj niesamowitych tancerzy, mężczyzn, dla których flirt jest wręcz sportem narodowym. Okazywanie sobie uczuć w miejscach publicznych jest absolutnie naturalne, całowanie się, trzymanie się za ręce, przytulaski. Rodzina Twojego brazylijskiego chłopaka na pewno będzie chciała być w Waszych życiach i będzie chciała mieć decyzyjność albo mieć wpływ na Wasze decyzje. Więc dziewczyny, coś, co może nas drażnić, bo nie lubimy tego nawet w naszych polskich rodzinach, tego, że i ciotka, i babka, i matka, i w ogóle, i w ogóle każdy ma swoje zdanie i opinię i każdy sugeruje, co powinnyśmy, a czego nie powinnyśmy robić. Trochę jest podobnie w Brazylii, także cała rodzina będzie chciała być involved w to, co się dzieje między tobą a twoim partnerem. To po pierwsze, czyli więzi rodzinne jak najbardziej i chęć wchodzenia troszeczkę z butami w wasze życie. Kolejna kwestia ważna na temat Brazylii, jeżeli chodzi o kobiety. Słuchajcie, to w ogóle jest temat przewodni tego odcinka. Myślę, że możemy zauważyć, że praktycznie w każdym kraju bardzo zmieniła się rola kobiety i kobieta w Brazylii to też już jest kobieta, która jest niezależna, to też jest kobieta, która robi karierę, która dominuje, szczególnie jeżeli chodzi o sekcję edukacji czy też zdrowia. Teraz kobiety w Brazylii podbijają świat biznesu i polityki i nie dość, że są to jedne z najpiękniejszych kobiet na świecie, bo tak, uroda jest bardzo, bardzo istotna w Brazylii dla kobiet, więc tak, mogę być politykiem, mogę mieć swój biznes i do tego wyglądać po prostu glamour i mogę to wszystko balansować, więc zobaczcie, Brazylijki to niesamowite kobiety rakiety. Z ciekawostek, w Brazylii dalej część mężczyzn chce być uważana, uznawana za machismo i alfa mężczyznę, który ma ostateczne zdanie, który to nosi spodnie i który jest poważany i uważany i uznawany i łała wiła. Jest dalej zarysowany również podział ról mimo wszystko, bo mężczyźnie uchodzi na sucho otwarty flirt i ekspresja tego, że podoba mu się kobieta. Natomiast kiedy kobieta w sposób bardzo otwarty flirtuje, no może to powodować zdziwienie, a nawet szok w bardziej konserwatywnych miejscach Brazylii. Także no wciąż nie ma tej równowagi między kobietami i mężczyznami w Brazylii. Na pewno w związku z mężczyzną z Brazylii doświadczysz bardzo intensywnych emocji. Możecie się kłócić, możecie rozmawiać, możecie dyskutować, A później śmiać się z tych awantur przy dobrej caipirinhi, więc jest intensywnie, jest dużo pasji, jest dużo emocji. Natomiast coraz częściej obserwuje się, że brazylijskie pary rzeczywiście jako partnerzy dochodzą do pewnych decyzji istotnych w relacji. Jeżeli chodzi o rodziców brazylijskiego mężczyzny, spodziewaj się, że mama na pewno będzie badała, jakie masz intencje, czy aby na pewno mocno, mocno kochasz jej syna. Jego ojciec może żartować. Na pewno w Brazylii mężczyźni są wielkimi, wielkimi fanami piłki nożnej, więc ten temat na pewno będzie poruszany i będzie intensywny i będzie bardzo popularny przy stole rodzinnym, przy którym to będziesz dostawała co 5 minut dodatkowe zakąski, przekąski, churrasco, różnego rodzaju mięsa, bo w Brazylii uwielbiają mięsa, brazylijska polędwica, prawie jak argentyńska, ale rzeczywiście bardzo, bardzo duży nacisk na jedzenie, uwielbiają, celebrują. Także dziewczyny, trochę hiszpańsko i włosko, również na pewno ciepło i emocjonalnie, co dla Ciebie może być albo fascynujące i przyjemne, albo wręcz zalewające nas, bo jest to dużo bardziej intensywny lifestyle i więzi rodzinne, aniżeli te, których doświadczamy w Polsce. Zrobiło się super gorąco, więc dla równowagi wybierzmy się do Szwecji, gdzie doświadczycie dużo spokoju, gdzie doświadczycie mniej testów ze strony przyszłych teściów, którzy będą trzymali dystans, będą bardzo uprzejmi i grzeczni, ale nie będą chcieli za bardzo wchodzić w Waszą relację i mówić Wam, co powinniście zrobić, tak jak we Włoszech, czy też tak jak w Brazylii. Nie, tutaj będziecie miały więcej świętego spokoju, ale również będziecie miały dużo, dużo 50-50 sytuacji, więc wszystko w Szwecji tak naprawdę liczymy się porówno. Kobiety robią kariery i to nie jest za bardzo opcjonalne, to jest norma, to jest standard. Kobieta musi być niezależna, jest to od niej oczekiwane i tutaj rzeczywiście to dżentelmeństwo, no troszeczkę podobnie jak w Niemczech. Jesteśmy my kobiety i w polityce, i jesteśmy CEO, i robimy absolutnie wszystko to, co mężczyźni, a nawet lepiej, no bo my to my. W Szwecji rzeczywiście jesteśmy 50-50. Mężczyźni nawet uchodzą trochę za dusi groszów, więc nie spodziewajcie się, że będą Was obsypywali prezentami i wielkimi gestami. Nie, to jest absolutnie normalne i naturalne, że w Szwecji dzielimy się pół na pół. Mężczyźni nie są zbyt otwarci, nie są zbyt wylewni, Raczej zachowują dystans. Dla nas znowu może być to troszeczkę chłodne zachowanie, natomiast to jest specyfika tego kraju i mężczyzna Szwed będzie logiczny, będzie zaradny, ale nie będzie za bardzo rozgrzewający, tak jak reprezentanci latynoskich krajów. Jeżeli lubisz swoją niezależność, a za dużo ciepełka powoduje, że czujesz się osaczona, mężczyzna ze Szwecji to na pewno Twój typ, gdzie będziesz miała swoją decyzyjność, gdzie będziesz czuła, że masz kontrolę nad swoim życiem i nikt nie mówi Ci, co masz robić. Mało tego, teściowie absolutnie respektują Twoje granice i nie próbują za bardzo narzucać Ci absolutnie niczego. Szwecja to Twój kraj. W Szwecji absolutnie będziesz mogła zrobić wielką karierę praktycznie w każdym sektorze. Mało tego, przy okazji ubierając się w praktyczny, funkcjonalny, minimalistyczny sposób. Znowu kolejne podobieństwo, jeżeli chodzi o Niemcy i Szwecję. Aniżeli catwalk prosto z Francji, glamour Vogue, to nie Szwecja. No i welcome to America, American Dream. Zaraz porozmawiamy na temat tego, czy to taki dream, czy to nie dream, czy to jeszcze marzenie, czy już nie, czy już jesteśmy dawno, dawno za marzeniami. Natomiast nie będę się dzisiaj fokusowała na polityce, chociaż jest to jeden z moich ulubionych tematów w ostatnim czasie. Jest to palący temat, jest to drażniący temat i bardzo kontrowersyjny temat, od kiedy prezydentem Ameryki jest Donald Trump. Omijam ten temat, tak jak mówię, nie wchodzimy głębiej, skupiamy się na mężczyznach z Ameryki. Słuchajcie, to co mnie zaskoczyło, mieszkam tutaj już od 3 lat i troszeczkę też podróżowałam. Byłam w Karolinie Północnej, byłam w Nowym Jorku, byłam w kilku różnych miejscach. To mnie zaskoczyło, że mężczyźni w Ameryce wcale nie są tak bardzo otwarci i wcale nie zaczepiają, nie flirtują, jakby się mogło wydawać. Myślę, że ma to bardzo duży związek z łatwością, z którą dziewczyny mogą wnosić pozwy do sądu na temat dziewczyny. Zdarza się to tutaj dużo częściej niż u nas. Nam to w ogóle do głowy nie przychodzi, żeby mężczyznę, który w zbyt oczywisty i zbyt bezpośredni sposób z nami flirtuje, żeby go, słuchajcie, oskarżyć i wytoczyć mu jakąkolwiek sprawę w sądzie. Natomiast tutaj to się zdarza. My wręcz łakniemy tego flirtu. Halo, mężczyźni, poflirtujcie, zagadujcie, jest nam miło. W Ameryce jednak mężczyźni boją się, ponieważ każdy ich gest, każde ich słowo niestety może zostać użyte przeciwko nim, a kobiety potrafią czerpać bardzo dużo finansowych korzyści z tego typu sytuacji. Dlatego dziewczyny, wiecie, Ameryka słynie z tego, że możesz założyć sprawę o wszystko praktycznie wszystkim. Zatem ta część Ma niesamowity wpływ na scenę randkową. Mężczyzna będzie czekał na jakiś uśmiech, na zielone światło, albo będzie flirtował z tobą w sposób niebezpośredni, zagadując, czy my się przypadkiem nie znamy skądś, czy ja Ciebie wcześniej nie widziałem, może brałaś udział w tych i tych zajęciach, więc będą szukali takiego delikatnego sposobu na to, żebyś nie poczuła się dotknięta, żeby byli w tej strefie bezpieczeństwa, a żeby ich czyny czy słowa nie zostały odebrane opatrznie. Natomiast kiedy już poznacie się, być może na aplikacji randkowej, kiedy już wybierzesz się na randkę z mężczyzną z Ameryki, tak, tutaj chivalry is still alive, czyli będziesz mogła doświadczyć troszeczkę dżentelmeństwa. Ci mężczyźni wiedzą, że trzeba otworzyć drzwi w samochodzie, czy ci mężczyźni wiedzą, że płaci się za kolację. Tutaj, słuchajcie, tutaj nie ma w ogóle dwóch zdań, tutaj nie ma w ogóle dyskusji. Nie ma dyskusji. Ja płacę za randkę, ja płacę rachunki za dom, ja jestem providerem. Więc mężczyzna rzeczywiście czuje się tutaj znakomicie w roli bohatera. On chce być tym bohaterem. On chce być rzeczywiście mężczyzną. Jest podział ról i ty, kobieto, zadbaj o siebie, zadbaj o paznokcie, wyglądaj ładnie, chcesz zrobić karierę, rób karierę, proszę bardzo, ale ja płacę rachunki, ja jestem mężczyzną, ja ubieram spodnie, ja chcę, żebyś czuła się bezpiecznie. Co warto wiedzieć na temat randkowania z mężczyzną z Ameryki? Tutaj jest dosyć mocna różnica między dating phase, a między jesteśmy razem, czyli dating phase, randkujemy, oznacza widzę innych ludzi, piszę z innymi osobami, nie oczekuj, że jesteś jedyna. To jest dosyć jasne i klarowne i dla mężczyzn, i dla kobiet. Jeżeli mamy dating phase i po prostu casualowo spotykamy się na kawę, czy wychodzimy na kręgle, czy wychodzimy na kolację, nie jesteśmy razem i to jest jasne i klarowne. My w Polsce mamy takie poczucie, że trochę są zatarte granice. Kiedy jest randkowanie, a kiedy jesteśmy razem. Często nie musimy nawet rozmawiać, a zachowanie twoje i mężczyzny jest tak konkretne, tak bezpieczne, tak przewidywalne, tak konsekwentne i robicie progres i wszystko się zgadza, że nie musimy nawet rozmawiać, wiemy, że jesteśmy razem, wiemy, że mamy się ku sobie i nie ma wątpliwości. To jest w ogóle moja ulubiona, słuchajcie, sytuacja, gdzie wszystko jest jasne, gdzie ty nie masz wątpliwości, gdy ty czujesz się bezpieczna. Fantastycznie, nie musimy nawet rozmawiać, wiemy, o co chodzi. Tutaj w Ameryce trzeba porozmawiać. Czy to jest dating, czy we are exclusive? Czyli po prostu nie spotykamy się z nikim innym i sensualnie jesteśmy w monogamistycznej relacji. Warto to przegadać w Ameryce. Więc dziewczyny, pierwsza różnica. Druga kwestia, jeżeli chodzi o Amerykę, jest to kraj, w którym rzeczywiście, słuchajcie, aplikacje randkowe często W jasny sposób odbierane są jako aplikacje bardziej krążące wokół fizyczności, więc Tinder od razu sugeruje, że jesteśmy tutaj, żeby się dobrze bawić. Jeżeli będziesz na wakacjach w Ameryce i odpalisz sobie Tindera i będziesz myślała, że szukasz czegoś bardziej poważnie, nie zdziw się. 99% ludzi, którzy korzystają z Tindera, szukają raczej one night standu albo friends with benefits. Tutaj rzeczywiście szukajcie innych aplikacji, takich jak te, jeżeli chcecie poznać kogoś, żeby się zaprzyjaźnić, żeby spędzić miło czas. Jeżeli chodzi o Twoich przyszłych amerykańskich teściów, spodziewaj się, że będzie casualowo znowu. Będą prawdopodobnie mówić do Ciebie po imieniu i będą prosili Ciebie, żebyś też zwracała się do nich po imieniu. Będą traktowali Cię nieformalnie, bardziej jako przyjaciół, z którymi możesz usiąść w czasie grilla i napić się piwko i mamy naprawdę luźny klimat. Zazwyczaj tak jest. Zazwyczaj kobiety w Ameryce, jeżeli chodzi o karierę, są traktowane dokładnie tak samo jak mężczyźni. Słuchajcie, to co jest tutaj trochę przerażające dla mnie, to to, że macierzyński to w ogóle jest, wiecie, jakiś w ogóle potwór z Loch Ness. Nikt nie słyszał, nikt nie widział. Macierzyński praktycznie nie istnieje. Znam dwie dziewczyny, które w czasie, w którym jestem w Ameryce, stały się mamami i słuchajcie, jedna to po 2 tygodniach już leciała po prostu i pracowała jako kelnerka. Druga, nawet nie wiem, czy miała jakąkolwiek przerwę, chyba po 3 dniach po porodzie już wracała do pracy. Także tutaj, słuchajcie, to co my mamy w Polsce, naprawdę, American Dream to nie jest taki dream, jakby się mogło wydawać. Naprawdę mamy fantastyczności w Polsce. Dlatego też dzieci w Ameryce, słuchajcie, doświadczają tak dużych problemów emocjonalno-mentalnych, dlatego że rodzice bardzo szybko wracają do pracy. Rodzice bardzo często pracują na 2 etaty, czasami nawet na 3 etaty. Bo o ile ta warstwa społeczna bogatych ludzi ma naprawdę fantastyczne życie w Ameryce, większość ludzi, jak nie pracuje na 2 etaty, to praktycznie nie ma tego życia w Ameryce. Tutaj relacje rodzinne troszeczkę są mniej istotne, troszeczkę mają mniejszą wartość niż to, co obserwujemy we Włoszech, w Hiszpanii, Brazylii. Dlaczego? Dlatego, że w Ameryce jest kariera, jest hajs, trzeba robić money maker, wiecie, to jest money maker kraj, w którym jak nie masz pieniędzy, no to trochę blado wypadasz i jest duża presja, słuchajcie, nawet czuję to, słuchajcie, ja na własnej skórze, kiedy robimy właśnie dekoracje. Tutaj nie ma czegoś takiego, że nie robisz dekoracji. Tutaj sąsiedzi wręcz porównują się ze sobą. I jak ja w tamtym roku postawiłam sobie Bambi, takiego reniferka kupiłam ze światełek LED, To na drugi dzień, uwierzcie mi, moja sąsiadka właśnie z Korei miała takiego samego reniferka. Za tydzień mój mąż stwierdził, że kupi drugiego reniferka, Rudolfa, troszeczkę w innej pozie i pozycji. No to moja sąsiadka dodała jeszcze aniołka z LEDów, wiecie, i po prostu <laughs> ja mam takie poczucie, już nawet mówiłam mojemu, żebyśmy dali sobie spokój. Mamy światełka, mamy dwa reniferki, mieliśmy jeszcze choinkę w tamtym roku i jeszcze światełka na mojej plumerii. Plumeria to jest przepiękne drzewko, które wygląda jak hawajski kwiatek. Całe otoczyłam światełkami, mówię dość. Nie będziemy w tym brali udziału, ale generalnie masz poczucie, że jesteś w jednym z tych filmów świątecznych, amerykańskich filmów, gdzie sąsiedzi nawzajem prześcigują się w tym, kto będzie miał więcej światełek. I niestety przez to, że to, co masz, jest największą wartością w Ameryce i najbardziej cenioną wartością, to te wartości typu spędzanie czasu z rodziną, wspólne posiłki, ja mam wrażenie, że to już w ogóle jest zapomniane. Możesz być jak Jennifer Lopez z teledysku My Love Don't Cost a Thing, dlatego że jeżeli masz męża, który pracuje na dwa etaty, nie będzie miał dla Ciebie czasu, będzie próbował zrekompensować Ci brak jego osoby, uczuć i ciepła pieniążkami. Możesz poczuć się lekko zaniedbana emocjonalnie, możesz poczuć się zapomniana, dlatego też kobiety w Ameryce bardzo często stawiają na siebie, na swoje kariery, rozwijają się i stają się tak samo zajęte jak mężczyźni. Inne wartości dziewczyny w Ameryce. Ze Stanów Zjednoczonych wybierzmy się na drugi koniec świata, dosłownie. Witamy w Japonii, gdzie kobieta dalej jest przede wszystkim tą istotą, która opiekuje się ogniskiem domowym. Różnice, jeżeli chodzi o płeć, dalej są bardzo mocno zarysowane. Jesteśmy w klimacie patriarchalnym, gdzie mężczyzna jest głową rodziny, jest tą osobą, która podejmuje najważniejsze decyzje. Twoi teściowie będą bardzo, bardzo formalni. Na początku będą zwracali uwagę bardziej na twoje maniery, na to, czy jesteś skromna, czy zachowujesz się w sposób, który pokazuje szacunek, aniżeli czy jesteś ciepła, czy jesteś rozmowna, czy jesteś przyjacielska. To byłoby cenione bardziej w Brazylii, czy też we Włoszech, ale nie tutaj. W Japonii maniery, formalność, także dziewczyny, zupełnie inna kultura. Tak jak teściowie oczekują od Ciebie znakomitych manier oraz szacunku i skromności, tak Ty możesz oczekiwać od mężczyzny z Japonii, że nie będzie w sposób otwarty z Tobą flirtował, że będzie zdystansowany, będzie oczywiście bardzo grzeczny, dobrze wychowany i będzie Kochany, ale nie będzie tam dużo romantyczności, wylewności czy też flirtu, dwuznaczności. Nie licz na to. W Japonii raczej nie zyskasz punktów dodatnich poprzez swoją asertywność czy też stawianie granic. Nic bardziej błędnego. Raczej to, co jest atrakcyjne, to jest Twoja kobieca energia, to jest to, że zajmujesz się i opiekujesz się mężem i dziećmi, to jest to, że wybierasz bardziej skromny strój oraz potrafisz się zachować w sposób, który pokazuje ogromny szacunek i skromność po raz kolejny. Słuchajcie, żadne dramaty i żadne emocjonalne wybuchy to nie Japonia, to będzie odebrane bardzo niestety negatywnie, bo tutaj oczekuje się od kobiety, żeby raczej była w cieniu. Natomiast warto też wspomnieć, że to się troszeczkę zmienia i na przykład w Tokio obserwujemy coraz więcej młodych kobiet, które rzeczywiście stawiają na karierę i rzeczywiście stawiają na samorozwój. Natomiast wciąż jest to dosyć mocno oceniane, jeżeli kobieta stawia na karierę i w wieku 30-35 lat jest tak zwaną starą panną. Nie lubię tego określenia, natomiast w Japonii nadal bycie tą kobietą, która postawiła na karierę i nie ma rodziny, nie opiekuje się mężem, czy też nie ma dzieci, powoduje, że starsze pokolenia rzeczywiście mogą w jakiś sposób oceniająco spojrzeć na tego typu kobietę. Zobacz, jak prosto. W Japonii wystarczy pojawić się na spotkaniu z przyszłymi teściami, ukłonić, okazując szacunek, podarować drobny upominek i już powiedziałaś więcej niż 1000 słów i okazałaś przede wszystkim klasę i dobre maniery, co jest bardzo wysoko punktowane. Zapraszam Cię teraz na kierunek jak najbardziej wakacyjny dla nas, czyli wybierzmy się do Turcji. Słuchajcie, mężczyźni w Turcji, w ogóle klimat turecki jest bardzo specyficzny, jest połączeniem bardzo interesującym, dlatego że tutaj mamy hierarchię, mamy patriarchat, mamy zasady, ale też mamy ciepło, też mamy tą otwartość rodzinną. Kobiety w dużej mierze pochodzące z bardziej konserwatywnych rodzin wciąż mają do odegrania pewnego rodzaju rolę. Jest oczekiwane, że będą tymi opiekunkami ogniska domowego. Natomiast bardziej otwarte rodziny, tam już kobiety robią karierę i studiują i coraz częściej możemy spotkać się z kobietami w Turcji, które stawiają na siebie. Także powolutku Turcja również dołącza do całej reszty krajów, co jest jak najbardziej pozytywne dla mnie. W Turcji można obserwować wciąż duży podział ról między kobietą a mężczyzną. Mężczyzna płaci, mężczyzna jest decyzyjny, mężczyzna jest głową rodziny. Kobieta jest skromna, kobieta To jest ta strona, która jest bardziej układająca się do woli męża. To jest ta strona bardziej w cieniu mimo wszystko i nawet można to zaobserwować, słuchajcie, w ich stylu ubierania się. To mężczyzna jest tutaj, tak jak w Królestwie Zwierzęcym, paw. To mężczyzna jak najbardziej, od kobiety raczej oczekuje się, że będzie skromna, znowu, że będzie troszeczkę w cieniu swojego męża. Na spotkanie z przyszłymi teściami z Turcji pamiętaj, żeby zabrać drobny upominek. Pamiętaj również, że to, co jest najwyżej cenione, to Twoja skromność, Twoja uprzejmość i okazanie im szacunku, czyli podobnie jak w Japonii. Mama raczej nie będzie zadawała pytań, a raczej będzie tą stroną obserwującą, a to tato będzie tutaj starał się dojść do wniosku, czy jesteś materiałem na żonę dla jego syna, czy też nie. Jeżeli polubią Cię rodzice Twojego tureckiego wybranka serca, to na pewno możesz liczyć na dużo, dużo ciepła i dużo lojalności. Turcja niesamowicie sprawdza się, jeżeli chodzi o gospodarzy i ugoszczą Cię jak mało kto na tym świecie. Natomiast są pewnego rodzaju zasady i wytyczne dla kobiet, więc jeżeli jesteś kobietą rakietą, która nie lubi zasad, która nie lubi być kontrolowana i której bliżej jest raczej do chwytania życia garściami, aniżeli do bycia tą skromną dziewczyną, która czerpie 100% radości i przyjemności z bycia matką i opiekunką ogniska domowego, Turcja może być trudnym dla Ciebie miejscem, w którym możesz się po prostu nie odnaleźć z lekkością. Także jest to kraj, który wciąż jest dosyć konserwatywny w większości miejsc. A zatem dziewczyny, you're welcome! Wiecie, gdzie wybrać się na kolejne wakacje. Odkrywajcie różnice kulturowe z uśmiechem. Dziewczyny, pamiętajcie, że jesteśmy z różnych backgroundów, różne jest nasze tło, ale jeżeli będziemy pamiętali o odrobinie szacunku oraz o ciekawości, aniżeli ocenianiu się nawzajem za to, że moja kultura jest lepsza aniżeli Twoja kultura, bo to, co Ty robisz, jest złe. Więc chcesz mieć rację czy relację, zawsze pamiętajcie, żeby podchodzić do wszystkiego z nutą ciekawości i dużą częścią akceptacji. Ja się tego nauczyłam, bo moja relacja, jakkolwiek jest to relacja, po której nie spodziewałam się odkrywania wielu różnic kulturowych, bo wydawało mi się, że kurczę, mój mężczyzna to jest Latynos, więc mi jest bardzo bliska i ekspresyjność, i emocjonalność. I ja jestem taka, wiecie, all over the place i wydawało mi się, że to jest po prostu mój człowiek. A okazało się, że tych różnic, wiecie, im dalej w las, tym więcej drzew. No i tak jest. I słuchajcie, bardzo wiele aspektów mnie zaskakuje nawet do dzisiaj, bo wydawać by się mogło, że Latynos powinien być bardzo wylewny, ale Wy też będziecie doświadczały różnych połączeń, bo mój mężczyzna jest połączeniem Ameryka plus Latynos. Ameryka ma to do siebie, że jest small talk i small talk jest najważniejszy, więc duża część naszych rozmów rzeczywiście kręci się wokół small talku i trzeba było troszeczkę pracy włożyć w to, żeby była większa otwartość na głębsze rozmowy, głębsze tematy, także zauważycie to na pewno randkując international, jakie są różnice. Ja życzę Wam tego, żeby te różnice nie powodowały zgrzytu, żeby nie powodowały agresji, wkurzenia i poczucia niesprawiedliwości, a żeby były bardziej dla Was interesujące, ciekawe. Pamiętajcie, jesteśmy różni i w tym jest też piękno, w tym jest też uroda. Jakkolwiek nie może Was to ograniczać, nie może powodować, że czujecie, że nie możecie być sobą. Wtedy jest to znak, że być może to jest za dużo, bo pamiętajcie, że jakaś część kompatybilności jest absolutnie konieczna, żebyśmy mogli mówić o długoterminowej relacji. Więc jeżeli relacja wymaga od Ciebie, żebyś nie była sobą, żebyś nie mogła pokazać światu, kim jesteś, żeby Twoja ekspresja była ograniczona, żebyś nie mogła zrobić kariery, o jakiej marzysz, to nie jest relacja dla Ciebie. I tym słowem zakończającym International Love Episode zapraszam Was na kolejne odcinki, dziewczyny. Ściskam Was serdecznie i życzę Wam fantastycznych wakacji.